Jedziemy już na zawody, które uważam, że będą na pewno wymagające. Bronimy tytuł z zeszłego roku w kategorii junior i startujemy również po raz pierwszy w kategorii endurance. W juniorze mamy 30 osób z całego świata, czy to z Brazylii, czy z Chile, czy nawet z Chin, więc stawka jest całkiem mocna. Będzie trzeba bronić tytuł i będziemy robić wszystko tylko po to, żeby to zrobić. Więc możecie trzymać za mnie kciuki. <laughs> Dodatkowo będziemy również jechać w kategorii endurance, czyli 6-godzinny wyścig z 34 różnymi teamami, więc konkurencja też jest naprawdę mocna. I jedziemy w trzy osoby w jednym zespole, więc może być ciekawie i również mam nadzieję, że pójdzie nam jak najlepiej na tym endurance. Tutaj już widać tor, możecie go zobaczyć. Jest bardzo płaski, ale bardzo szybki i bardzo naprawdę fajny. Fajnie będzie się na nim jechać wyścigi, bo może być naprawdę bardzo ciekawie. Tutaj widzicie, tam jest z tyłu, tam jest bardzo długa prosta, więc tam też może się dziać dużo różnych rzeczy, a na końcu jest zakręt, który się jedzie fullem, więc może być tam też naprawdę bardzo ciekawie. Więc dojechaliśmy właśnie na tor, już jest coraz więcej ludzi, zbierają się ludzie na zawody. Będziemy dzisiaj jeździć na oficjalnych wózkach CRG, czyli na wózkach, na których będą się odbywać zawody. Ponieważ wczoraj jeździliśmy kilka przejazdów na Sodikach, tylko po to, żeby sobie zobaczyć to, jaki jest, jak wygląda i tylko te takie techniczne bardziej sprawy pod względem toru i zapoznanie się z torem. A dzisiaj już oficjalne treningi do zawodów i zobaczymy, gdzie się znajduję i jak mi pójdzie, więc trzymajcie za mnie kciuki, oglądajcie mnie na moich wszystkich social mediach i dziękuję również moim sponsorom, czyli ZMM Maxxum, Haxen i Domelo za to, że mogę dzięki nim jeździć na takie zawody i spełniać się życiowo. Treningi wyszły bardzo dobrze, gokardy są bardzo fajne, no bardzo fajne są te gokardy, myślę, że nawet lepsze od Sodików. Jeżeli chodzi o różnice w gokartach, no nawet są, no ale wiadomo, zawsze są, no taki jest ten sport niestety, albo niestety, jak to tam woli. Całe przejazdy wyszły bardzo dobrze, jestem bardzo szybki, jestem bardzo dobrze zmotywowany do jutrzejszego dnia i z tym tempem, który aktualnie prezentuję, naprawdę mogę się pokazać rewelacyjnie i taką mam nadzieję, a nawet nie mam nadzieję, tylko to wiem, bo jednak pozytywne nastawienie jest najważniejsze, tak. Wszystko wyszło, uważam, po dzisiaj bardzo dobrze. Też mieliśmy ostatni przejazd z całą grupą i mieliśmy taki przejazd walki, że tak powiem. Robiliśmy symulację i walczyliśmy, gdzie się tylko dało, wyprzedzaliśmy się cały czas. Bo jednak wiadomo, w tych wyścigach, które jutro będą, będzie Armageddon na pewno, ponieważ będziemy jechać 30 osób z miejsca, więc pierwsze okrążenie to będzie tylko przetrwać.
De French Faligu, Nicolas Concha para Cile, numero 49, si è spiazzato adesso. Formation lap. Semaforo rosso, via, buona la prima, guarda, guarda come cerca il varco Bruno Colombo, su Piazzoli, ancora Colonna interna al Central Cat di Castello di Branduzzo, comunque Piazzoli entra per primo della Omega, inseguito da Speroni e Petroni dalla comanda Calci
The defender, he comes from Poland, Igor Polak. Come on, Igor. No, stay there. Okay, thank you. We pay our compliments. Da Igor Polak, fifth last year, winner last year, fifth this year, the defender.
Szybko, bo opaski! Szybko!
Vediamo quando il crono, via, via, iniziano i 6 minuti di Buonasera. Il Orgoglione del via per 60 minuti di prova libera, 60 minutes of
Eccolo il terzetto del Barcia Racing. L'inno nazionale polacco. Applausi per i tre equipaggi vincitori. Ed ora con la nostra Sofia andiamo a consegnare il trofeo a Keystone, al terzo classificato, Mateusz Barcia, Igor Polak e Jakub Panczyszyn from Poland. Clever Polak winner last year in the sprint and this year, last year the sprint was not.
Cześć wszystkim, jestem już po całym dniu zawodów dzisiejszych, czyli Endurance'a 6-godzinnego kwalifikacji i godzinnego treningu do Endurance'a. Całe zawody przebiegły bardzo pomyślnie, że tak powiem. Na pierwszym stincie przez półtora godziny praktycznie wypracowałem 20-sekundową przewagę nad drugim miejscem i praktycznie tą samą przewagę dowiozłem do końca, poprawiając jeszcze 2 sekundy. Więc wygraliśmy całego Endurance'a 22 sekundami, co jest bardzo dobrym wynikiem. Wczorajszy dzień przebiegł też bardzo dobrze, tylko niestety nie miałem szczęścia do go-kartów, a dzisiaj właśnie to szczęście się odwróciło. Dało nam to szczęście, przynajmniej jakikolwiek gokart, którym się da pojechać, no i co? No i wywalczyliśmy to pierwsze miejsce z bardzo dużą przewagą. Dziękuję też moim zespołowi i moim zespołowym kolegom, czyli Kubie Pańczyszynowi i Mateuszowi Bajszowi. Dziękuję również moim sponsorom za to, że mogę jeździć na takich eventach, a i za to, że mogę się spełniać życiowo. No dosłownie życiowo, no bo to jest jednak moje życie, to już nie jest pasja, to jest styl życia, <laughs> jak to się mówi. Czyli dziękuję marce ZMM, Maxpol, Haxen i Domelo za to, że mnie sponsorują i dają mi możliwość do jazdy. I dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają i dziękuję wszystkim, którzy we mnie wierzyli. I co? Trzymajcie się do następnego, za 2 tygodnie widzimy się na Monzy. Obserwujcie moje profile, a dowiecie się wszystkiego w najbliższym czasie.